O chwalebny święty Józefie, któremu daną jest moc czynienia możliwymi rzeczy niemożliwe, przyjdź nam z pomocą w trudnościach, w jakich się znajdujemy. Weź pod swoją opiekę ważną sprawę, którą Ci powierzamy, aby miała korzystne rozwiązanie. O święty Józefie, nasz opiekunie, pokładamy w Tobie całe nasze zaufanie. Nie opuszczaj nas nigdy. I wreszcie Ty, który możesz wszystko obok Jezusa i Maryi, pokaż nam, że Twoja dobroć jest równa Twojej mocy. Święty Józefie, któremu Bóg powierzył troskę o najświętszą rodzinę, jaka kiedykolwiek istniała, bądź, prosimy Cię, ojcem i obrońcą naszej rodziny i uzyskaj nam łaskę życia i umierania w miłości Jezusa i Maryi. Amen. Witajcie wszyscy w kolejnym wideo modlitewnym na kanale Nasza Pani Świata. Dziś nasza modlitwa będzie poświęcona świętemu Józefowi, chwalebnemu patronowi rodzin i pracowników, którego wstawiennictwo stanowi stałe źródło inspiracji i pomocy dla nas wszystkich w naszych drogach wiary oraz w poszukiwaniu Bożej opieki w naszym życiu. Napiszcie w komentarzach imię osoby, którą chcecie błogosławiać tym modlitwą do S W Józefa. Modlitwa poświęcona S W Józefowi. O święty Józefie, sprawiedliwy i czysty, opiekunie rodzin i patronie pracowników, zwracam się do Ciebie z pokorą i ufnością. Święty Józefie, patrz na nas, swoją ziemską rodzinę, tak jak troszczyłeś się z miłością i oddaniem o świętej rodzinie z Nazaretu. Wstawiaj się za nami przed Jezusem i Maryją, jak wierny stróż, jaki byłeś. Prosimy o Twoją pomoc i ochronę, o święty Józefie, w naszych potrzebach i utrapieniach, szczególnie w tym, którego teraz przedstawiam z wielką wiarą i pewnością, że zostanie wysłuchany. Uznajemy Twoję świętość i cnotę oraz polegamy na Twojej potężnej wstawiennictwie przed Bogiem. Święty Józefie, wzór ojca i męża, naucz nas być sprawiedliwymi, życzliwymi i wiernymi w naszym własnym życiu. Pomóż nam w naszych codziennych obowiązkach i prowadź nas na drodze świętości. Z Twoim błogosławieństwem, święty Józefie, szukamy pokoju dla naszych rodzin, harmonii w naszych domach i łaski wytrwania w wierzeniach, nawet w najtrudniejszych chwilach. Święty Józefie, módl się za nami, abyśmy mogli naśladować Twoją miłość, posłuszeństwo i zaufanie wobec Boga oraz osiągnąć łaskę życia wiecznego.
Amen. O miłosierny i współczujący Boże, zbieramy się przed Tobą w tej chwili z pokorą i wdzięcznością. Dziękujemy Ci za dar życia i za wszystkie błogosławieństwa, które przez lata nam obdarzyłeś. Uznajemy, że jesteś Stwórcą wszystkiego, źródłem całego miłości i źródłem wszelkiej łaski. Dziś kierujemy nasze serca i umysły ku Tobie w modlitwie, szukając Twojego prowadzenia, pociechy i siły. Prosimy, abyś oświecił nasze ścieżki Twoją boską mądrością, abyśmy mogli podejmować sprawiedliwe i mądre decyzje w naszej życiowej podróży. Pan, spojrzyj z miłosierdziem na tych, którzy cierpią, niech to będzie z powodu choroby, samotności, smutku lub innych trudności. Pociesz ich w swoich miłujących ramionach i obdarz ich swoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Modlimy się za rodziny, aby znalazły harmonię i miłość w swoich domach. Chroń dzieci, umacniaj małżeństwa i pomagaj budować relacje oparte na wzajemnym szacunku i trosce. Pamiętajmy także o tych mniej szczęśliwych, potrzebujących i uciskanych. Inspiruj nas, abyśmy stali się orężem Twojej sprawiedliwości i miłosierdzia na tym świecie, abyśmy mogli pracować na rzecz pokoju, równości i godności wszystkich istot ludzkich. Pan, prosimy o Twoją łaskę i przebaczenie za nasze grzechy i niedoskonałości. Pomóż nam rosnąć w świętości i oddalać się od zła. Na koniec zawierzamy Tobie nasze nadzieje i troski, wiedząc, że Ty jesteś naszym schronieniem i mocą. Niech Twoja wola stanie się w naszym życiu, tak jak jest na niebie. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. O miłosierny i współczujący Boże, dziękujemy także za dar miłości, którą dzielimy między sobą. Umocnij nasze więzy przyjaźni, rodziny i społeczności, abyśmy mogli być prawdziwymi narzędziami Twojej miłości i współczucia na tym świecie. Wspominamy w naszych modlitwach wszystkich tych, którzy walczą z osobistymi, emocjonalnymi lub duchowymi wyzwaniami. Niech znajdą pociechę w Twoim miłującym objęciu i doświadczą uzdrowienia, które tylko Ty możesz dać. Pan, prosimy o Twoją ochronę dla tych, którzy są w niebezpieczeństwie, czy to przez konflikty, klęski żywiołowe, czy jakiekolwiek inne trudności. Błogosław tych, którzy nieustannie pracują, aby pomagać potrzebującym. Niech Twoje boskie światło świeci na tych, którzy szukają prawdy i mądrości w swoim życiu. Prowadź ich na ścieżce sprawiedliwości i obdarz ich roztropnością, aby podejmowali wybory zgodnie z Twoją wolą.
Pan, w tej chwili ciszy wznosimy intencje z naszych serc, ufając, że Twoje odpowiedzi zawsze będą zgodne z tym, co jest dla nas najlepsze. Prosimy o to wszystko w imieniu Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, który nauczył nas modlić się mówiąc: Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaską pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami, a błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech nasze modlitwy dotrą do miłującego serca Boga, przynosząc nam pociechę, ochronę i obfitujące łaski. Niech, umocnieni tymi modlitwami, podążamy ścieżką wiary i doświadczamy radości wspólnoty z Bogiem i wszystkimi świętymi. Kontynuując naszą modlitwę do święta Józefa, przejdźmy do litanii poświęconej temu świętemu patronowi rodzin i pracowników. Litanie do święta Józefa. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, wysłuchaj nas. Chryste, przyjmij nasze prośby. Boże Ojcze Niebieski, zmiłuj się nad nami. Boże Synu, Odkupicielu świata, zmiłuj się nad nami. Boże Duchu Święty, zmiłuj się nad nami. Najświętsza Trójco, która jesteś jednym Bogiem, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, znakomity potomek Dawida, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, światło patriarchów, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, oblubieńcze Matki Bożej, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, stróż dziewictwa Maryi, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, opieka rodzin, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, wzór pracowników, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, schronienie strapionych, zmiłuj się nad nami.
Święty Józefie, nadziejo chorych, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, patronie umierających, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, przerażeniu diabłów, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, obroń świętego Kościoła, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, opiekun Odkupiciela, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, obroń świętej rodziny, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, przyjaciel ubogich, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, wzór pokory, zmiłuj się nad nami. Święty Józefie, człowieku sprawiedliwy, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, o chwalebny święty Józefie, abyśmy byli godni obietnic Chrystusa. Módlmy się. Boże, który w niepojęty sposób wybrałeś świętego Józefa na męża Najświętszej Maryi Dziewicy i opiekuna Twojego Syna, udziel nam, prosimy, abyśmy mogli cieszyć się Jego opieką na tym świecie i korzystać z Jego wstawiennictwa w niebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności z Duchem Świętym, jeden Bóg, teraz i na zawsze. Amen. Święty Józefie, módl się za nami. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Chwała Bogowi wiekami. Amen. Módl się za nami, Święta Matko Boża, abyśmy byli godni obejrzeć się na obietnicę Chrystusa. Amen. Byliśmy zjednoczeni i pozostaniemy zjednoczeni w modlitwie, w imię Ojca, w imię Syna i w imię Ducha Świętego. Amen. Napiszcie w komentarzach Święty Józefcie za Twoją miłość i ochronę. Jeśli wierzysz w moc świętego Józefa, napisz amen w komentarzach. Nie zapomnijcie także zapisać się na kanał i zostawić kciuka w górę pod tym filmem. Niech Bóg błogosławi życie każdego z Was. Do kolejnej modlitwy. Zdrowaś Maryjo.